No, drodzy Państwo, wiecie, jaki byłby idealny test dla białości białych butów rowerowych? Właśnie, czy maskują się dobrze w białym śniegu? No jak widać, te buty już się idealnie w białym śniegu nie maskują, aczkolwiek dalej są bardzo, bardzo białe, moi drodzy, bo dzisiaj sobie porozmawiamy o podsumowaniu testu sezonu testowego z Fizik Vega Carbon, czyli w zasadzie nowymi, topowymi butami szosowymi od Fizika. A uspokajam kogoś, dla kogo one są zbyt białe, że są dostępne też w mniej białych wariantach, ale są to całkiem ciekawe buty, które pokazują zupełnie nowe podejście do projektowania butów rowerowych przez Fizika. Jest tutaj sporo elementów, które są zupełnie inne niż te elementy, które mogły dla kogoś być w Fiziku irytujące. Aczkolwiek wady też są, więc dzisiaj sobie podsumujemy testowo Fizik Vega Carbon. Dobra, zmieńmy sobie trochę kolory tła, żeby coś nie uciekło, no bo jednak na białym to ciężko oceniać białe buty rowerowe, więc dzisiaj taki odcinek potestowy, więc będzie to odcinek zwarty, moi drodzy, więc lecimy szybko z tematem. Fizik Vega Carbon to jest zupełnie nowy but, jeżeli chodzi o buty szosowe w Fiziku. To nie jest kontynuator jakiegoś dotychczasowego modelu, czy nowa wersja dotychczasowego modelu. To mają być nowe buty, buty, które mają nadążać z trendami aktualnymi, jeżeli chodzi o topowe wyścigowe buty szosowe. Więc mówiąc, przekładając to na, z języka marketingowego na język normalnego człowieka albo na język, który faktycznie odczujecie, no to tak, te buty w porównaniu ze zwykłymi takimi standardowymi fizikami, czy w ogóle włoskimi butami są trochę szersze z przodu. Jest to odczuwalne, że one są szersze w tej części i mają niższy profil względem, powiedzmy, takich starszych butów szosowych. Tutaj mamy karbonową podeszwę, która niejako, jak widzicie, jest częścią buta. Ona jest wkomponowana w całość buta, a nie jest doszywana kolejnymi warstwami. Tak jakby but nie składa się z łatwo zauważalnych, odczuwalnych kolejnych warstw, przez to widzicie, że tutaj no, profil tego buta jest bardzo niski. No oczywiście przekłada się to, prawda, na aerodynamikę. No to jest dla mnie absolutny absurd, jeżeli chodzi o postrzeganie korzyści z jakichś rozwiązań w butach rowerowych dla amatora, czy dla zawodowców może to mieć jakieś tam parę watów, czy jeden czy dwa waty, które gdzieś tam mogą o czymś decydować, ale z perspektywy normalnego człowieka takie buty mają być trochę bardziej bezpośrednie, jeżeli chodzi o przekazywanie mocy. No też dla amatora trudno odczuwalne, ale generalnie tak ma być. To są w ogóle sztywne buty, bardzo sztywne buty. To jest według Fizika dziesięć na dziesięć, czyli ich najsztywniejsze buty. No i generalnie taki, powiedziałbym, poziom sztywnych, topowych butów, chociaż znam sztywniejsze, ale to jest, to jest osobna historia. Są to na pewno sztywne buty szosowe. Buty wykonane w taki sposób, w którym mamy, też dzisiaj bardzo modny i częsty w butach rowerowych nowych, mamy w środku taką jakby skarpetę, ten materiał, który nam tutaj jakby neoprenowo otula stopę i na tym jest taka sztywniejsza warstwa plastikowa, którą tutaj widzicie, z tworzywa, która ma nam tego buta usztywniać, ma go chronić, no i generalnie ma być taką warstwą zasadniczą tego buta. Mamy zapinanie przez dwa pokrętła BOA Li dwa, czyli BOA Li dwa to są te pokrętła, które działają w dwie strony, czyli oczywiście możecie sobie przy pomocy BOA buta dopasować i możecie go też przy pomocy kliknięć luzować po jednym stopniu. Pokrętła są dwa, więc no, tutaj taki standard już w topowych butach szosowych. Jak widzicie, dość dobre jest to dopasowanie, nawet powiedziałbym, że bardzo dobre, ponieważ to dolne pokrętło, poza tym, że idzie nam liniowo tutaj do tego paska, to jeszcze tutaj dociąga nam tą żyłkę w dolnej części buta. Więc dopasowanie w połączeniu właśnie z tą taką cholewką i ala skarpetą jest naprawdę bardzo dobre. W środku mamy taki materiał trochę ala zamsz, tudzież alcantara, który jest po pierwsze troszeczkę grubszy, w sensie jest taką miękką wyściółką. Widzicie, że tutaj to jest bardziej miękkie, więc ma podnosić nam komfort. Tego nie ma u góry. U góry jest tylko ta taka warstwa skarpetkowa. No i jest też napięcie, natomiast jak widzicie, to nie ma żadnej takiej warstwy typu, nie wiem, jakieś skóra rekina czy inne tym podobne rzeczy, które mają być szorstkie i trzymać nam lepiej piętę. Aczkolwiek moim zdaniem nie jest to potrzebne przy tym, jak bardzo dobrze dopasowana jest ta cholewka. Aż za bardzo, ale o tym zaraz. No podeszwa jest, jak widzicie, to jest karbon, który jest w takiej obwódce plastikowej, co ma ten plus, że to jest bardzo sztywna podeszwa karbonowa i ta podeszwa tak naprawdę bardziej jest tutaj, w środku buta, niż na zewnątrz. To, co tutaj widzicie, to jest tylko taki element niejako wzmacniający na zewnątrz, ale to, co Wam mówiłem, czyli przez to, że tutaj tak jakby podeszwa buta jest wkomponowana w buta, to jej tutaj nie widać. To jest taki element bardziej chroniący nam te, te buty. Ja w nich zrobiłem około dwóch tysięcy kilometrów w tym roku. No jak widać, no niespecjalnie jakieś ślady zużycia tutaj są. Wiadomo, że jeździłem w nich tylko na szosie, bo są tak białe i sprawiają wrażenie tak delikatnych, że niespecjalnie je katowałem gdzieś chodząc po jakichś kamieniach, ale łatwo się tę podeszwę czyści i doprowadza do, do porządku. Problem się pojawi, jak sobie jakiś kamień czy coś wbijecie w tę część tutaj, natomiast wbrew pozorom to nie jest jak skórka, czy to nie jest jak zamsz. Ciężko jest to oddać na filmie, ale to jest plastik. To jest taki dość szorstki plastik, który jakąś tam odporność na przetarcia ma, więc no jak widzicie, no po tych butach za bardzo nie widać zużycia. Musielibyście zobaczyć, jak one wyglądały jako nowe, żeby naprawdę zobaczyć, jak one się zużywają, a przede wszystkim się brudzą, moi drodzy, bo konstrukcja tych butów jest taka, że kiedy mamy te dwie warstwy, to one są bardzo dobrze, powiedziałbym, wentylowane. Więc te buty są bardzo, bardzo przewiewne. Naprawdę wentylacja w tych butach jest na rewelacyjnym poziomie moim zdaniem, ale też właśnie przez to, wbrew pozorom, ten plastik na zewnątrz jest przewiewny i pod niego może się dostawać brud. A jak się pod niego dostaje brud, to potem nie za bardzo jest jak ten brud spod, spod spodu wyjąć, tudzież wyprać. Więc te buty zaczną po czasie szarzeć. To kiedyś było naprawdę dużo bielsze, ale wystarczyła jedna jazda w deszczu, żeby buty zszarzały. No i pod spodem też tak naprawdę się zrobiło już mniej biało niż było. A umówmy się, to są buty, które w swoim życiu trafiły na jedną, dosłownie jedną ulewę. Tak to jeździły w optymalnych warunkach, po prostu na suchych szosach. Więc wystarczył jeden deszcz, żeby poszarzały. Wydaje mi się, że dla osób, które jeżdżą bardzo dużo, również w trudnych warunkach pogodowych, no i nie boją się białych butów, no to te buty po sezonie będą wyglądały zdecydowanie mniej biało. Taka konsekwencja tego rozwiązania. Jeżeli chodzi o dopasowanie, to jak leżą na stopie, no to Ten motyw z tą taką ala skarpetą, prawda, sprawia, że buty bardzo wygodnie leżą na stopie podczas jazdy i moim zdaniem są butami, które mają jeden z takich bardziej optymalnych dopasowań do, do stopy, czyli połączenie dwóch pokręteł BOA Li dwa, tego przedłużonego, że tak powiem, poprowadzenia linki plus tej skarpety sprawia, że podczas jazdy stopa bardzo mało nam się przesuwa w bucie. Mamy takie poczucie, jakby coś nam otulało stopę, ale za sprawą niskiej wagi tych butów, około dwieście czterdzieści gramów buta i dodatkowo przy bardzo dobrej przewiewności mamy takie poczucie, że można o tych butach zapomnieć. Po prostu jest bardzo, bardzo dobre dopasowanie, zwłaszcza w połączeniu z tym niskim profilem. Ale znowu coś za coś, ponieważ te buty się bardzo trudno moim zdaniem zakłada. Przez fakt tego, że mamy tak naprawdę no, pokrętła BOA, które sobie możemy poluzować, buta sobie poluzujemy, prawda? Ale niestety tego elementu nie poluzujemy, więc trzeba się przyzwyczaić do tego, że je się trudno zakłada. Trzeba troszeczkę powalczyć. Nawet by się moim zdaniem przydała jakaś łyżka do butów, albo trzeba opanować tę technikę rozciągania tego palcami tak, żeby stopę tam wsadzić. Po prostu ubiera się je trudniej moim zdaniem niż tradycyjne buty i ciężko się w nich chodzi, w sensie nieprzyjemnie się w nich chodzi, przez to znowu, że to nam bardzo otula stopę i stawiając kolejne kroki mamy takie poczucie, że coś nam tutaj gdzieś dotyka i nie jest to takie bardzo naturalne. Podczas jazdy super, bardzo to wszystko fajnie się układa do stopy i zapominamy o butach, ale ubieranie jest trudniejsze i też chodzenie w tych butach no nie jest jakoś super przyjemne, no ale umówmy się, to są wyścigowe, topowe buty szosowe, więc no to jak się w nich chodzi, no to nie jest coś, coś specjalnie ważne, ale trzeba o tym pamiętać. Tutaj fabrycznie jest taka bardzo cienka wkładka, ja ją zamieniłem na, na wkładkę własną, natomiast ta fabryczna jest bardzo, bardzo cienka i wydaje mi się, że większość osób, które będzie te buty sobie kupowało i na przykład jeździ w dorabianych wkładkach do butów, to też wyposaży się w, we własną wkładkę, bo ta fabryczna jest bardzo, bardzo cienka. Powiedziałbym, że wręcz zbyt cienka. Jak podsumować te buty, proszę Państwa? Największe plusy, największe minusy. Dla mnie największe plusy to świetna wentylacja, bardzo dobre dopasowanie do stopy, takie bardzo naturalne poczucie przenoszenia mocy, charakterystyczne dla butów właśnie z niskim profilem i z dobrym trzymaniem stopy. Tutaj połączenie tej wewnętrznej skarpety z dwoma pokrętłami BOA naprawdę świetnie to na stopie leży. Rozmiar czterdzieści trzy, ja na przykład w Shimano zwykle noszę czterdziestkę czwórkę, w Fiziku czterdzieści trzy, co pokazuje, że te buty mają taką bardziej naturalną rozmiarówkę, w sensie bliższą normalnym butom, bo na co dzień też chodzę w butach czterdzieści trzy, jak to dla kogoś będzie miało jakieś e, znaczenie. Więc duży plus za wentylację, duży plus za dopasowanie do stopy. E, Fajnie, że to idzie w tę stronę, czyli mamy trochę szerszego buta, co też myślę, że dla większości osób będzie plusem, no bo większość osób raczej ma stopę trochę szerszą niż chcieliby tego projektanci naturalne, tych takich klasycznie włoskich butów. Jakie widzę minusy? No to utrzymywanie w czystości. To nie jest super łatwy but do czyszczenia i dla kogoś, kto jeździ bardzo dużo w różnych warunkach atmosferycznych, nie ma bata. One po roku będą żółte. Co więcej, mam z Fizika buty Gravel M T B w Podobnej koncepcji wykonania i one po roku są po prostu mega żółte, bo brud dostaje się pod ten plastik i nie za bardzo jest to jak wyczyścić, więc jak komuś to przeszkadza, a chciałby skorzystać, że tak powiem, z plusów tych butów i mu się podobają, to warto poszukać innego koloru niż ten super biały, bo ten super biały naprawdę długo biały nie będzie. Mam nadzieję, że te technologie z Fizika będą schodziły do niższych modeli, w sensie przede wszystkim ten trend na trochę szersze buty, bo mam wrażenie, że mnóstwo osób z tego by skorzystało i to by się naprawdę sprawdziło. Ten niski profil buta to też jest coś e, fajnego. Buty u mnie zostają dalej, więc pewnie jakieś kolejne wrażenia, albo zrobimy sobie zdjęcia, jak wyglądają faktycznie po pełnym roku jazdy w różnych warunkach, zobaczymy, jak bardzo zżółkną. Ja Wam mogę zdradzić, że jeżeli chodzi o topowe buty rowerowe, to szykuje się na początku sezonu dwa tysiące dwudziestego szóstego test ciekawych butów, które są poniekąd rywalem tych butów, ale idą w zupełnie inną stronę. O ile to jest taki statek kosmiczny, jeżeli chodzi o buty rowerowe i coś takiego bardzo nowoczesnego i futurystycznego, to za jakiś czas pokażę Wam test butów, które są ich rywalem, ale idą w zupełnie inną i ultraklasyczną stronę, więc mamy teraz bardzo ciekawą sytuację na rynku, że mamy producentów, którzy rywalizują w tym segmencie, nazwijmy to premium, technologią i takim naprawdę futurystycznym designem i takich, którzy idą w stronę bardzo klasycznych rozwiązań. Ale to już za jakiś czas. Póki co podziękowania dla Aspire, czyli dla dystrybutora Fizika za dostarczenie tych butów do testu. Jak macie jeszcze jakieś pytania, coś Was ciekawi, o czymś zapomniałem, to piszcie w komentarzach, będę tak jakby uzupełniał. No a buty jeszcze się na Bikeshow pojawią. Zobaczymy, jak bardzo zżółkną nam po eksploatacji w trudnych warunkach. Poza tą zmianą koloru, która na razie naprawdę, umówmy się, nie jest jeszcze jakaś radykalna, bo te buty dalej wyglądają bardzo, bardzo świeżo, no to jakichś większych oznak zużycia nie widzę. Co więcej, w takich miejscach, na przykład jak, nie wiem, punkty, w których dotykamy oponą na przykład, albo używamy pedałów, no to tutaj one są dość mocno, wbrew pozorom, wzmocnione. Bardziej to zużycie widać po prostu po, po kolorze, który będzie się zmieniał. A ja póki co kończę. Dziękuję, do usłyszenia, cześć.